Witaj, drogi widzu. Z okazji przypadającego 17 lutego Światowego Dnia Kota przedstawiam Ci filmik, w którym chciałabym powiedzieć parę słów o tym, czego każdego katolika może nauczyć kot. Jaki kot, zapytacie? Choćby ten, który mieszka na co dzień przy Puszczy Kampinoskiej, w umiejscowionym tam hotelu dla zwierząt. Urzęduje tam od dawna kotka Józefina, która uwielbia znikać na całe dnie i udawać się w pewne wyjątkowe miejsce. Gdzie? Do znajdującej się w głębi lasu maryjnej kapliczki. I w tym właśnie zachęcam Cię, drogi widzu, do naśladowania tej mądrej kotki, w udawaniu się pod maryjne kapliczki, choć na kilka minut modlitwy i uwielbiania Boga w osobie Maryi. Bierz przykład z kota. Pamiętaj o maryjnych kapliczkach. Nie tylko tych ukrytych głęboko w lasach lub w ich pobliżu, lecz także tych przydrożnych i przysanktuaryjnych. Z pewnością masz jakąś gdzieś niedaleko w swojej okolicy. Niedługo wiosna, może zechcesz jakąś odwiedzić. Poleca prowadząca kanał Credo-katolik oraz kotka Józefina.